Być albo nie być, to nie jest żadne pytanie. My nie istniejemy. Jesteśmy zwykłą iluzją, marnym przebłyskiem, zwiędłym liściem gnijącym w pułapce czasu. Bez szans na miłość, bez wiary w miłość, powierzający truciźnie swoją słabość do urojonego Boga. Oto jest miłość, która płacze nad nami. My płaczemy, że nie nadchodzi, lecz ona nie może podejść już bliżej. Nie odważy się bardziej nam szkodzić.